I ruszyła pierwsza, najmocniejsza seria pięćdziesiąt dowolny mężczyzn. Na torze czwartym Robert Wilk, aktualny mistrz Polski seniorów i młodzieżowców e, na tym dystansie. I proszę Państwa, zacięta walka o zwycięstwo w tej najmocniejszej serii i zwycięża zawodnik gospodarzy Robert Wilk, A W F Katowice z czasem dwadzieścia dwie sekundy i siedemdziesiąt setnych. Znakomity wynik zawodnika A W F-u Katowice. Robert Wilk, A W F Katowice, dwadzieścia dwa siedemdziesiąt. Robert Wilk z czasem dwadzieścia dwie sekundy i siedemdziesiąt setnych. Jest to drugi złoty medal tego zawodnika podczas dzisiejszych zawodów. Robert Wilk, A W F Katowice. Miejsce drugie, medal brązowy.
Robert, pierwsze miejsce pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym w czasie dwadzieścia dwie sekundy siedemdziesiąt setnych. Zadowolony z dzisiejszego występu?
Tak, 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 jestem zadowolony nawet bardzo. Jest to nieodległy, nieodległy wynik od mojego rekordu życiowego, także w, na tym etapie przygotowań jest to bardzo dobry, bardzo dobry poziom i myślę, że dobrze rokuje na Mistrzostwa Polski już w maju, dwudziestego pierwszego, dwudziestego pierwszego maja na głównych Mistrzostwach Polski seniorów.
Jakbyś miał tutaj ocenić ten poziom zawodów, poziom akademickich mistrzostw Polski?
No, szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że chłopaki będą naprawdę tak dobrze pływać. Do tego muszę dodać, że no, nasz obiekt jest bardzo dobry, to jest tak zwany szybki basen, także e, no, jestem zdziwiony i mam nadzieję, że taka forma będzie się dalej utrzymywać na tej, na tej randze zawodów, będzie, będzie, będzie dalej tak samo.
Powiedziałeś o poziomie zawodów, jesteś stąd z A W F-u Katowice, jakbyś miał jeszcze ocenić organizację tutaj tych mistrzostw Polski?
No, z tego co startowałem już na poprzednich Mistrzostwach Polski dwa lata temu, także muszę przyznać, że tu jest to naprawdę dobrze zorganizowane i, i nie można zarzucić tam organizatorom, że coś jest, coś jest źle, no także basen jest bardzo dobry, jest obieg, od tego trzeba zacząć i, i dlatego tak to wszystko fajnie, fajnie się układa.
Na co liczysz w tym sezonie? Kolejne Mistrzostwo Polski seniorów?
No to, to tutaj, tutaj mamy bardzo duże oczekiwania i mam nadzieję, że uda nam się osiągnąć taki poziom, że będziemy walczyć o minimum na Mistrzostwa Świata bądź Uniwersjadę, także, także jest to, można powiedzieć, tak dalszy etap do tych przygotowań i tam będzie taki główny sprawdzian i mam nadzieję, że dobrze tam, dobrze tam wypadnę.
Dziewczyny się wymieniły zbrojami, wszystko w porządku, z uśmiechem na twarzy, ma się obronić. A w serii czwartej zwycięża Sebastian Dyszkowski, A W F Wrocław. Dziękujemy bardzo. Następna kategoria Politechniki. Pierwsze miejsce Politechnika Gdańska. Bliska, Jesionek, Liszewska, Wójtowicz. dwie minuty, jedna sekunda i osiemdziesiąt pięć setnych. Miejsce drugie, medale srebrne, Politechnika Wrocławska. dwie minuty, dziewięć sekund i osiemdziesiąt cztery setne. W typie Politechniki wystartowały, w klasyfikacji były brane pod uwagę dwa zespoły. Pierwsze miejsce Politechnika Gdańska. Członek zarządu głównego A Z S.
A nie widać Magdy.